O, dojechaliśmy do miejsca historycznego. Miejsce, w którym stała kiedyś kapliczka, tak zwana kapliczka pod Otłoczynem, a dzisiaj w Parku Etnograficznym w Lednicy Wielkopolskim właśnie jest. I to było miejsce kultu religijnego, ale też miejsce pochówku powstańców listopadowych, którzy tutaj walczyli i tutaj zginęli z rąk żołnierzy Cesarstwa Rosyjskiego. Kapliczka dzisiaj przeniesiona jest i była przeniesiona w momencie, w którym rozbudowywano, powiększano obszar poligonu. Idziemy zobaczyć. I kilka domów plus ta kapliczka została stąd przeniesiona. Co piszą coś?
No, że w latach siedemdziesiątych zostało przeniesione, tam są zdjęcia tej kapliczki.
Kapliczka, która stała w tym miejscu. Obecnie znajduje się skansen budowli drewnianej w Dziekanowicach. Byliśmy po Biedziska około trzysta metrów od trasy Gniezno-Poznań. Może na historycznie na zdjęciach jeszcze to znajdę. Może to mam na zdjęciach. O, w tym miejscu stała kaplica z tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku. Lata siedemdziesiąte ubiegłego wieku, przeniesiona do Wielkopolskiego Parku w Dziekanowicach. No, ta kaplica tu była z tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego.
Nie wiem, przepraszam.
Aha.
Tak, pokażę, serwatomku.
<laughs> Tak wygląda mech. Mech, mech.
Na drzewo.
Kiedy ma, na ma i on zobaczył, że że Jezu, jak ona jest brutalna. Zakaże swoim ludziom mieszać.
A ja sobie tutaj polecę dronem.
Tak to miejsce wygląda. To była konstrukcja jednozrębowa, drewniana, a wcześniej też tutaj, przy tej przez wiele lat, przy tej kapliczce mieszkali pustelnicy. Ciekawa historia jest historia, w której flisacy, którzy spławiali drewno do Torunia, chociażby z Krakowa, czy jeszcze z dalszych regionów, nawet z Sandomierza, sanem do Wisły, właśnie tędy, tą drogą, wzdłuż tej drogi, przy tej kapliczce wracali do swoich domostw. Tutaj zatrzymywali się, modlili się o pogodną i dobrą, dobry powrót do domu i składali ofiarę tym, tym pustelnikom. Następnie sami pustelnicy, bo to byli Polacy, zostali stąd, mówiąc bez, kolokwialnie, przegonieni przez ówczesnego właściciela ziemskiego. No i sama kaplica poupadała. Później w wyniku przyłączenia okolicznych miejscowości do poligonu toruńskiego, jak i mieszkańcy tutaj okoliczni, którzy mieszkali chociażby w Popiołach, już tutaj tak nie zaglądali. No i postanowiono, że kaplicę z tego miejsca się, się przeniesie. Jest jedna z historii, która opowiada, że w tym miejscu zatrzymał się Napoleon Bonaparte i modlił się Napoleon Bonaparte. Tak właśnie wygląda miejsce po byłej kapliczce z Otłoczyna. Pomimo tego, że Otłoczyn jest jednak kawałek stąd, Mimo wszystko nazywa się tą kaplicą kaplicą z Otłoczyna. Co ciekawe, i to zaraz pewnie sprawdzimy, kaplica ta była kryta, nie tak jak dzisiaj można to zobaczyć w parku etnograficznym, gontem, ale że była kryta łupkami granitowymi i podobno te łupki granitowe można tu gdzieniegdzie jeszcze odnaleźć. Ja zaraz z synem się tutaj przejdę po tych krzakach, zaroślach i spróbujemy się pospacerować, trochę pochodzić. Może znajdziemy, napotkamy się na jakieś pozostałości tej kaplicy. Idziemy, nie, syn?
No wiem, idziemy, idziemy.
Tak, przejdziemy tędy. Patrz, Aluś. Tu jeszcze jakieś... Jakieś... Ale nie wiem, co to jest. Jakieś cegły to na pewno. Na pewno nie z czasów. Czyż tu jest jakieś... Może to była posadzka. Możliwe, że to była posadzka tego... <clears throat> Tego, zobacz, Cyprian. Widać, jakby to było takie, wiesz, takie żłobienie, nie?
No trochę.
Takie, taki krzyż jakby. Może to jest właśnie była posadzka yy, tej kaplicy. Sprawdzimy tu.
Ale to zarosło mchem.
No, zarosło, zarosło. No, to mogło być, to może być posadzka tej kaplicy. Ale wygląda to na chyba współczesne i mimo wszystko. No to co, przejdziemy się tutaj w okolicach. Poszwędamy się. Tutaj w tej w okolicy tej kaplicy, a być może nawet na placu tej, tej kaplicy pochowani byli powstańcy, powstańcy listopadowi, którzy zostali tutaj tak naprawdę zginęli, zginęli niedaleko, bo niedaleko jest rzeka Tężyna, która stanowiła, stanowiła granicę między Prusami a Rosją. A Napoleon tutaj przybywał w drodze do, do Warszawy i w momencie, kiedy powstało Księstwo Warszawskie.
Tutaj też coś mchem porośnięte, Cyprian, nie? Zobaczymy co to. To chyba zwykły pieniek. Zwykły pieniek. Dobra, idziemy. Chodź, z psem to nie jest łatwo. O, tu musiało być jakieś zwierzę, zobacz, Cyprian.
No musiało. Jakieś takie duże.
No tutaj trochę, trochę poryło, nie? Szukało czegoś, jakichś pędraków. O Jezu. Tego gimbala to ja muszę opanować. Się przejdziemy tutaj w, w koło. Gdybym tutaj był sam, to pewnie sobie to jakoś mocniej eksplorował. Brzozy, Boże. Jakiś dół, jakiś lej. Nie będziemy daleko odchodzić od tej kapliczki. O, zobacz, tu jakaś też ścieżka jest zrobiona od zwierzyny. Patrz, naturalnie zwierzyna tędy.
No, widzę.
Naturalnie zwierzyna tędy. Taką ścieżkę. Aż widać, że tutaj coś chodziło jakimś... Chodź, Szela, ty byś tutaj uciekła nam, co? Jest ciepło. Chodź, Szeluś, chodź. Przejdziemy się tędy. Aj, aj, aj. W przyszłości przydałoby się tu ten teren jakoś lepiej eksplorować.
Patrz, Oluś. A to jest taki rów. A tu jest jakaś bela. Równo przycięta. Kto wie, czy to nie belka? Nie podniosę tego, jakaś belka. Nie jest właśnie częścią tej kaplicy. Cyprian? Nie niszcz drzewa, bo ci odda gałęzią. I co będzie? Ci odda z liścia właśnie. I co wtedy? O, śmieci pełno. No to co? Idziemy. Co, podjedziemy nad Tężynę. Pojedziemy do byłej miejscowości Popioły. Tak się składa, że do miejscowości Popioły, trzymaj, synuś, do miejscowości Popioły sięgały pociski wystrzeliwane z fortu dwunastego, czyli Jagiełły.
Mhm.
Czy aż, do, aż dotąd sięgały te, te pociski. A ten fort jest tam niedaleko, tam gdzie chodzimy z Szelą na spacerki.
To znaczy, że to nie jest prawda.
Chodź tu, Szela.
Hej, oto jest moja nowa broń.
Szela, chodź do mnie.
Wystarczy, że się tak włoży i można strzelać.
Co, unudziłeś się, co?
No tak.
No te.
Uwaga, będę strzelał.
Nie. Chociaż jesteś na poligonie, no to można strzelać.
I ta kamera wyskoczyć. No dobrze.
Ktoś to musiał być niedawno, bo świeczka jeszcze nawet nie wypalona.